Hello, hello, hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z Hearthstone Areny. Dzisiaj pójdziemy sobie na kolejną podróż pełną przygód, tak więc zaczynamy. E, ostatnio robiliśmy sobie trala, robiliśmy Walerę z Kamruzem, tak więc myślę, że
Poczuj objęcia cieni.
poczujecie ognięcie cieni i pójdziemy sobie Gul'danem, moi drodzy, jechaneczka, tak więc zaczynamy. Myślę, że tutaj Bombiosz będzie zdecydowanie najlepszy, nic innego się tutaj nie nadaje. Lecimy z tygryskiem, będziemy się starali brać jakieś najlepsze dropy, tutaj czwóreczka jest idealna. No i to jest pierwszy problem, niezbyt mocne karty, jedynka jest, no jest, ale ona jest dosyć słaba, ewentualnie Ghul, na ten moment ciężko mi powiedzieć, ale weźmy może Ghula, bo on przynajmniej coś klepie, wystarczy raz się tradenąć i on będzie chociaż cztery trzy. Zawsze mogło być gorzej, zawsze mogło być gorzej, dokładnie. Hmm, dalej, dalej, Gorzelnik czy też Znachor? To jest dobre pytanie. Może weźmy sobie gorzelnika, bo mamy co cofnąć. Znachor zero value, ale czasami może się jednak przydać. O, ten klient jest dobry, ale myślę, że tylko i wyłącznie Magi Warrior. Tak więc Strażnik Zagłady, mam nadzieję, że się nam przyda. Będzie całkiem prawilniacko. Dobra, piątek już mamy wystarczająco. Weźmy Wilkora, Alfę. On jest w miarę dobry na Warlocka, myślę, że będzie w miarę git. E, dalej, bombiarza, no bombiarza, bombiarza jak najbardziej. To jest dobra skmina, bo Cultmaster zrobi nam nieograniczony value. Będziemy wymieniać karty, tradować to i dostaniemy dużo, dużo kolejnych karcioszek, ale śmiertelny wir jest świetny. No ale Cultmaster jednak jedną, bo się nie trafi, wiadomo. Okej, to jest bardzo dobre pytanie. Klątwa Zagłady, moim zdaniem świetna karta, tak naprawdę, bo może wyskoczyć nam naprawdę Mal'Ganis i G G Easy, ale szlamik... Szlamik jak najbardziej bardzo, bardzo prawilniacko działa. Możemy to połączyć z wieloma karcioszkami. Tak, wezmę szlam. Bo wiecie co, z klątwą jest różnie, a szlam, proszę. Please. Także tego. E, lecimy dalej. No tutaj zdecydowanie Yeti ma najfajniejsze statystyki. Worgen Dywersant. Idealnie, nie mamy żadnej jedynki na start, ale już ją mamy. E, okej, okej, okej. Całkiem spoko, jak na razie się tutaj gromadzi nasz deck. Zróbmy takie mniej więcej zo oczywiście. Więc Ostrze Nocy raczej ciebie nie widzę w moim decku. Chciałbym jakieś takie słabe jedyneczki, słabe dwójeczki. Sukub, kurde, nie lubię tego ścierwa. Nie lubię, nie, nie, strasznie. Ale gnom, czy lepszy jest gnom? Może weźmiemy jednego sukuba. Jolo, no po prostu jolo. Szalejąc Worgen, mam nadzieję, że zrobimy z nim jakiś place, bo nie mamy żadnych trójek, a to jest ważne. A tutaj mamy natomiast świetną trójkę, którą na bank bierzemy, nie ma innej opcji. E, kolejna. E, kolejna trójka czy kolejna czwórka? E, pomyślmy. Mamy już jedną trójkę, jedną, raz, dwa, trzy trójki.
Okej, i takie raczej tylko Yeti. Mamy jedno, więc weźmy i drugie. Teraz, teraz w sumie moglibyśmy nawet wziąć ogień duszy, myślę, bo moglibyśmy zaszaleć, ale szef chochlików jest zbyt świetny, żeby go nie wziąć moim zdaniem. Okej. Ładne karty, naprawdę ładne zoo nam się tutaj e, kraftuje powoli w naszym deku. Myślę, że całkiem, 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 całkiem. Naprawdę. E, Wędrowiec pustki. jeden jeden trzy, trochę, trochę taka lipa, ale coś tam poblokuje. Ewentualnie golem zbożowy. Weźmy golema zbożowego, dobra? Jakoś tak bardziej go czuję. A ta jedynka często, kurde, leży useless, bo zazwyczaj mam go gdzieś później. Dobra, teraz czy mamy jakieś, jakieś, nie no, dwa mechy są, no. Tak więc naganiacz mechów. Albo ukrycie. Ukrycie jest całkiem prawilne, bo przynajmniej na bank przeżyje. Czy da się zdjąć, nie, ale zwyczaj żyje. Hmm. Naganiacz mechów dodatkowy value, bo koleś się cyka, że zaraz wyjedziemy tutaj ze Shreddera. Weźmy sobie go, weźmy go. Zaryzykujemy. Myślę, że to będzie spoko opcja. Dobrze. Posrach pustki, świetna karta moim zdaniem, ale bez jajeczek e, raczej, raczej on w deku będzie e, dużo fajniejszy, bo tutaj Argus chyba zapewni nam więcej value, więc weźmiemy sobie i Argusika. Smoczek, bo Tauren się pałkę, wiecie o tym. Piękne karty, piękne, piękne, piękne karty. E, teraz tak, czy chcemy trójeczkę, czy chcemy jeszcze jedną czwóreczkę? Wiecie co, ja chyba wezmę, chociaż jednego krasnoluda mam, ale nie no, wezmę jeszcze jednego. Krasnoludów nigdy za wiele. Kolejna trójka, zobaczcie, jak pięknie wygląda tutaj krzywa many nasza. E, dobra, bomba cieni. Wilkor alfa raczej już nie. Albo ogień duszy, albo bomba cieni. To bije za cztery jeden many. To tak, tylko to jest odrzuć kartę. I co my wolimy bardziej? To jest dobre, dobre pytanie. Ogień duszy. Chyba zbyt jolo. Weźmy może jedną bombę cieni. Jakiś jeden removal, jedno coś, żeby zdjąć. Myślę, że to spoko opcja. Dobrze. E, dalej. E, nic nie możemy rzucić na naszego smoka. Jesteśmy warloczkiem, więc to odpada raczej. Znaczy no, trochę kiszka. To... Tej karty tak szczerze jakoś nie lubię na tej arenie. Ona jakoś nie robi zbyt dużo value. Można to zawsze silensować. To jest maksymalnie sześć sześć w pierwszych turach. A lipa, no ale weźmiemy jego, no. Zawsze lepiej będzie, zawsze lepiej. E, Okej, myślę, że kolejny krasnolud może polecieć, bo jest po prostu przyświetny. No i jest git. Y, dalej. Pocisk cienia raczej sobie odmówimy. Pocisk cienia słaba karta obecnie moim zdaniem, bardzo słaba. E, ja bym obstawiał bardziej w Silensa. Pocisk cienia... Hmm...
Słabo, ale teoretycznie powiem wam, że przydałoby się nam mieć jeszcze jakiegoś re- removalka małego. Nie mamy prawie w ogóle speli, ale mamy jednostki, które mogą tradować. Nie mamy żadnego silensa. Weźmy silensa, myślę, że nie pożałujemy. Mam taką nadzieję przynajmniej. Teraz Berserker, bo portalu już nie lubię. Okej, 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 okej. Dowódca Rajtu nawet mógłby być śmieszny, bo może się wysypiemy, ale nie no, oczywiście nie będę tak wariować. E, weźmiemy sobie zwykłego murloczka. Dla, te, dlaczego? Bo nie lubię tamtego syfu. Więc podziękuję. I ostatnia karta pada na postrach pustki, czy może Jana? Pfu, Janie. Każdy gracz kończący turę musi dobrać karty, aż będzie miał ich trzy na ręce. Jolo Jan czy Dziki Pyromanta? Dziki Pyromanta nie zrobi żadnego komboska, a może z Janem coś ugramy, a może z postrachem pustki? Weźmy może jeden postrach pustki. To się nie kombi, ja wiem, to się kombi z jajami, przepięknie, ale nie ma jaj, bez jaj. Tak więc myślę, że i tak w miarę, w miarę, w miarę coś się uda ugrać, będzie spoko. Aczkolwiek mogłem może wziąć tego Jana, ale Jan jest bardzo ryzykowny, bo to jest obusieczna broń. A my mamy dociąg kart, więc nie wiem, czy Jan nam jest potrzebny aż tak. Mam jedną Cultmaster.
Gul'dan
No nie wiem, nie wiem. W sumie może byłby lepszy, może byłby gorszy. Zobaczymy. W pierwszej walce z Thrallem.
Zgładiciela! Twoja dusza będzie moja!
Okej, więc, e, więc tak. Ja proponuję wywalić te czwóreczki. Mamy dużo fajnych kart w deku, tak więc na pewno nam się trafią fajne rzeczy. Proszę bardzo, już są golemiorze. Całkiem prawilnie, całkiem prawilnie. Szkoda, że nam się ten demonik za jeden, trzy dwa nie trafił. Na niego bym naprawdę nie narzekał. Okej, nie coinujmy nic, spokojnie, spokojnie. Mamy bombiarza, więc
Umieść to jabłko na swojej głowie.
na luzie. Mam nadzieję teraz, że trafisz dwa razy w nożownika. Wiem, że to jest mało możliwe, ale byłoby mi naprawdę miło.
Chcesz coś wysadzić?
No, powiedzmy, powiedzmy. Liczy się chęć. Także tego. Nożownik. Dobra, nie może, no nie trafi we mnie dwa razy, nie ma takiej opcji, nie? No to byłaby przeginka, prawda? No face'a. Okej. Tradujesz? Dobra. Ale teraz e, nieźle leci z tempem koleś, więc... Więc trzeba by to jakoś mu zaorać, prawda? Dlatego myślę, że wywalimy sobie teraz Yeti, bo golem zbożowy sobie z tym nie poradzi tak dobrze. A Yeti będzie całkiem spoko, myślę. Więc rozbijamy cokolwiek i lecimy byle do przodu. On się teraz przeciążył, prawda? Ma teraz dwa kryształy many, no ale do, dojechał nas równo, nie? Z tym, z tymi wilkami, z tym spellem po prostu, bo to jest spell, dziki duch, dzikie wilki. Okej.
Dwa duchowe wilki z prowokacją. No dobra. Tak więc...
Sobie myślę.
Tak sobie myślisz, okej. Co on robi? Chce sobie dać do ataku i stradować to z tym? Nie, no to by było dziwne, bo możesz dać temu i on ma to na raz. No, dlatego może się wycofał, okej, okej. Trzeba rozszyfrować przeciwnika. No, no, co tam? Co to jest? Ale dlaczego sobie? I pacnie to za dwa spiorunka? Okej. Okej. No to nieźle, powiem wam, nieźle. Strasznie. Strasznie mocno klepie. Okej, Worgen będzie tutaj w miarę sensowny. Nie mam... Cultmaster, wiadomo, nic tutaj praktycznie nie da, więc... Musimy wyjść z Worgena. Worgen akurat bardzo dobrze się tutaj sprawdzi, bo musi. Nożownik albo go klepnie, będzie musiał się jakoś stradować. Czy coś. Okej. Coś dobrego? Dobra, tutaj trade. No szkoda, bo uderzyłbym tak i tak. Szkoda, nawet wilka mógłby trafić. No ale nic, no ale nic. Coś ugramy na bank, moi kochani. Nie lękajcie się. Okej. Leci na pełnej koleżka nasz. Tak więc golem e, i szlamik. I szlamik zagramy sobie, bo później wrzucimy tutaj wilka. Koleś wysypuje się niesamowicie szybko z kart. Mam nadzieję, że nadążymy. Musimy, no. Nie ma innej opcji. Ale dojechał z tymi przeciążeniami, ładnie walnął z tymi błyskawicami. O, grubo gra ten szaman. Do widzenia, okej. Okej. Mam nadzieję, że nie zużyję tej karty. Teraz będzie jakaś useless, najlepiej jakaś karta e, daj totemom do zdrowia. Patrzcie, jak się traduje jeszcze skubany. Patrzcie, co on robi, nie? Niezły wariat, co? No ale dobra, myślę, że teraz może nie wilczek, może po prostu krasnoludek. To nie będzie najgorszy pomysł. E, I co jeszcze możemy tutaj zagrać? Możemy zagrać, hmm, on w to machnie. No nie ma tutaj zbyt wielu opcji, więc zagrajmy mimo wszystko tego smoka, żeby nadążyć z jakimkolwiek tempem, nie? Zobaczymy, jak się będzie tradował. Może zagramy Cultmaster. Wilk nie był zbyt fajny tutaj. Mógłbym zagrać ewentualnie wilka plus yy, golema. No to by było nie najgorsze też. No ale zobaczymy, co będzie się działo po prostu teraz. A, jeszcze broń na to wszystko. No pięknie. No pięknie. Nie daje nam totalnie żyć. Ten wariat, totalnie. All in.
No to jest szaleństwo to, co chcę teraz zrobić. No ale chyba inaczej to przegramy chyba, ziomeczki, coś mi się wydaje. Czy może pociągniemy jednak? Nie no. E, pyk, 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 to ma na strzała, to walnie tym, tym na japę. No słabo, słabo. Suku podrzuca, no dobra, zrzućmy to. Przynajmniej będzie jakikolwiek tradzik. I żywiołak ognia, bang. I bang. No i w następnej turze nas typ ora generalnie. I ma generalnie jeszcze przewagę kart. No, to jest jakiś kosmos, ale mamy fajną karcioszkę. Myślę, że to jeszcze nie koniec. Zrobimy coś takiego. Eee, B, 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 B. Czy chcemy za sześć, za osiem? Może walniemy Yeti i może dostaniemy zamrażającego farta. A nie, cofkę. Cofnięcie. Może na razie nie będę rzucał cofnięcia. Na razie też nie będę dobierał kart, bo on ma za osiem. Więc po prostu musimy poczekać. W razie czego mam nadzieję, że damy sobie radę. Wystawimy kartę, cofniemy go może. No, Kel'Thuzad, okej.
Żołnierze głodu i
Tak, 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 dobra. To była naprawdę zbalansowana gra. No nie wiem, no nie wiem, jak można było wygrać na takie szalone combo. Trzeba byłoby mieć lepsze karcioszki, no i fajnie kontrować mu to wszystko, ale ten nożownik, potem te wilki. Zanim rozwaliłem te wilki z prowokacją, to pojawiały się zbyt silne stwory i no, nasze Yeti jeszcze sobie po prostu zdjął. Bez szans. Ale następna gra przed nami. Tym razem będzie łatwiej, bo to zwykły Anduin. Plujemy na Anduinów.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Twoja dusza będzie moja!
No okej. Tak więc, tak więc coś takiego może na start. Okej, okej, spoko. W razie czego, żeby była jakaś inna dwójka do wyboru, bo do czwartej tury na pewno coś trafimy. Żeby była ewentualnie też jakaś trójeczka fajna. Teraz mamy fajne trójki. No spoko.
Szkoda, że szefu nam się wcześniej nie trafił. O, coin od razu, na dzień dobry jakaś dwójka.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Pani inżynier. Hello. Hello. No to grubo, grubo. E, w takim razie możemy co zrobić? Cofkę od razu? Wilczyk raczej taki useless troszeczkę będzie. Na razie. A chciałbym z niego zrobić sporo value. Weźmy sobie może w takim razie tego ziomeczka. Co z tego, że nie ma co cofnąć, to zwykłe trzy dwa za dwa many, więc statystyki spoko. No i pisklej, nie ma smoka, okej. To fajnie, to się cieszę bardzo. Teraz wziąłbym to cudo, bo to jest naprawdę świetna karta. Będzie naprawdę dobra w tym wypadku. Eee, I co? I sieknąłbym go tutaj. Róbmy value po prostu. W ten sposób myślę, że to będzie całkiem dobra opcja. No okej, ale niestety wilczy jeździec. Okej, w sumie wilczy jeździec nie, niestety. Albo stety. To jest słabiutka karta. Chyba że nam przywali w mordeńkę. Um, my oczywiście nie płaczemy, bo mamy teraz dwie jednosteczki. I nie będziemy wyrzucali chyba krasnalka na razie. Weźmiemy sobie po prostu golemiorza. Czemu nie? Czemu nie? Przygotujemy całe pole bitwy pod y, wilkorka. Myślę, że spoko będzie. W ten sposób.
Podaj mi klucz łukowy.
Okej, gnomka. No to już koleś chyba zaczyna odpadać. Bardzo mnie to cieszy. No może teraz
I ty to nazywasz bronią?
zrobimy coś takiego. Bęk. Bęk, bęk.
No dobrze!
I bęk. I mamy tutaj konkretną przewagę naprawdę. Nie boimy się Minetecha, bo na arenie powiem wam, że jakbym miał się ciągle bać Minetechów, to nigdy bym nie grał pasywek ani takich rzeczy. Kobra. Uuu, no to nieźle. No to nieźle. Dobra, to w takim razie myślę, że to jest moment na... A w sumie na krasnalka kolejnego.
I ty to nazywasz bronią?
Nic nam nie zrobi wte- wtedy. Więc walniemy sobie tak. Dobierzemy karcioszkę na dodatek. Bo mamy naprawdę wielką przewagę. Już jest G G easy moim zdaniem. Tak więc możemy.
Pierwsza gra, szkoda, że była przegrana, no. Miałem inny plan, wygrać wszystko, ale spokojnie. Zazwyczaj dobijam dwa luzy i potem, potem się rozkręcam. Waterhead, pan, Waterhead.
Stań po mojej stronie.
Okej. Widzę, że tutaj jakaś kradzież nastąpiła. Nie fajnie, nie fajnie. Okej. Myślę, że to jest dobry moment na Wilkora. Chociaż... Chociaż może i nie. Może zrobimy coś takiego? Tak, zrobimy coś takiego. Dobierzemy kartę, dobierzemy. To wszystko zbyt pięknie się strajduje mu, więc po prostu teraz face. Mamy naprawdę sporo karcioszek. Jest pięknie. Light bomb by nas trochę udupcył, ale wątpię, żeby miał light bomba. Okej. To mamy na silencika, dlatego lubię mieć czasem tego silensa, prawda? To stradujemy tym w to. I będzie spoko. Albo nie, nawet tak zrobimy, okej. Uła, to mi się podoba. Um,
Twa magia cię nie uratuje.
może coś takiego. Coś takiego. Argusik w środek. Eee, powiem wam, że nie ma co go nawet rozbijać tutaj. To jest po prostu na machnięcie czymkolwiek. Więc myślę, że to już jest G G. G G easy. Jest jeszcze Wilkor, prawda? Więc nawet łamacz zaklęć go rozwali. Okej. No co ty ma dwa takie? Ale wariat, ale wariat. Aha. No i co powiesz na to, Filip? Powiem, no nieźle, nieźle. Naprawdę próbuje koleżka nasz. No ale ciężko, no jak ja mu widzę teraz tygryska, to może być ciężko. No ale niestety, dziękuję za uwagę, koleżko. Bang, bang. Poorany, poorany z naszego demona. Świetnie, że wpadł nam. Demonik swoją drogą. No okej, tak więc jeden jeden na dobry początek. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, papa.